For more than forty-five years, I have used my life, my time, my energy to develop a modern modality of reflexology. All this knowledge, it is what I would like to share with you, to tell you how I did combine all these modalities of old ancient medicine into um, the modern neuroscience, which I have also followed for many, many years. If we take a look into the construction of facial reflexology, we have a construction of a basic treatment, which, which is what we call the seven basic steps.
Nasza metoda refleksologii twarzy Lone Sorensen jest metodą neuroodruchową i opiera się na zjawisku, na wykorzystaniu zjawiska łuku odruchowego i stymulowaniu ośrodków mózgu odpowiedzialnych za sterowanie parametrami i procesami biochemicznymi poszczególnych organów i systemów w naszym ciele. Dzięki specjalnej technice lokalizowania i analizowania złogów, które znajdują się w strefach neuroodruchowych twa-, twarzy, na twarzy, jesteśmy w stanie dotrzeć do pierwotnej blokady przyczyny schorzenia w organizmie. I z racji tego, że strefy na twarzy są bardzo blisko mózgu w porównaniu ze strefami na przykład na stopach czy na rękach, to taka bliskość stref na twarzy z mózgiem dodatkowo zwiększa skuteczność właśnie, skuteczność naszej metody.
Swoją taką szczególną stymulacją dociera refleksologia twarzy do głębokich zakątków mózgu, do centrów energetycznych i ma wpływ na naszą kondycję fizyczną i psychiczną. Wykorzystując naturalne zasoby i potencjały organizmu człowieka do samoregulacji, przyczyniają się te techniki do poprawy funkcjonowania w, w życiu.